Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie. Właśnie się delektuję popołudniową kawą. Miałam dość intensywny poranek i w ogóle taki wczesny, mocno wczesny, w zasadzie może pierwszą połowę dnia, rzekłabym, ponieważ miałam dwa spotkania biznesowe i nawet znalazłam jedną godzinę, zagospodarowałam, żeby spotkać się z koleżanką na śniadanie. Jak wiecie, ja mocno stawiam na relacje międzyludzkie w swoim życiu i wiem, że teraz jest taka moda bardziej przez internet, żeby wszystko załatwiać, czy online, przez telefon, es em esy, ale nie. Ja chcę się z moimi znajomymi, przyjaciółmi widywać. Tym bardziej, że nasze córki to są najlepsze przyjaciółki i poznałyśmy się, można powiedzieć, trochę przez nie, bo chodziły razem do przedszkola, teraz są w zupełnie innych placówkach, ale nadal utrzymujemy ze sobą kontakt, relacje. Obiecałyśmy sobie to, bo obie uważamy, że to jest super ważne i to jest bardzo cenne, że dziewczynki w wieku przedszkolnym się tak zaprzyjaźniły, bo one naprawdę się tak mocno, mocno trzymają ze sobą cały czas, mimo że już nie są w tych samych szkołach, ale to też jest zadanie rodziców, żeby jednak dbać o te relacje. Oczywiście później to już zostawiamy to dzieciom. Natomiast wiem, że one się chcą spotkać, spotykają, aranżujemy te spotkania. Teraz są razem na półkoloniach, więc widzą się non-stop, przyjeżdżają do siebie, czy jak są jakieś urodziny, jak są jakieś tam różne fajne rzeczy, które się dzieją, to staramy siebie zabierać, albo dzieci. Jadę do Kopernika, czy tam do kina, to dzwonię się, pytam, czy pojadą z nami i tak dalej. No w każdym razie, dzisiaj mam na sobie sukienkę, o którą się bardzo często pytacie i pomyślałam, że jeszcze Wam raz powiem, bo dostaję mnóstwo pytań od lat. Ta sukienka u mnie w szafie wisi chyba już no dobre pięć, osiem, no może osiem nie, ale z sześć pięć lat. Jest z trzysta trzy Avenue, bardzo ją lubię, ma piękny kolor, jest taka totalnie ponadczasowa. Zobaczcie, no czy ktoś by powiedział, bo oczywiście jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że mam ją ile lat, wygląda jak nowa, jest świetna, wiele wybacza. No i też taka, powiedziałabym, dziewczęca, fajną długość, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, ja lubię takie krótsze sukienki, ja też nie jestem wysoka, więc im krótsza, tym, oczywiście nie taka super miniowa, ale im krótsza, tym bardziej mi wydłuża nogi. To jest taki mój mały trik. I ja najczęściej sobie zakładam do niej braletkę, taki stanik sportowy, ponieważ się czuję wtedy bezpieczniej. To nie jest do końca w moim stylu, jak się nachylam i coś tam wystaje. A te braletki, takie staniki sportowe, chociaż ja uważam, że to nie jest zupełnie dobry support na siłownię, więc ja mi na siłownię nie założyłam. Tej sukienki już w sprzedaży nie ma. Lubię w tych różnych polskich markach, że basiki wracają, ale te kolekcje się różnią od siebie, no i ona jest taka wyjątkowa, nikt takiej nie ma, a chyba że ktoś wtedy kupił, kiedy była w sprzedaży. Pokażę Wam teraz, co znalazłam w Hebe, więc zrobimy sobie na początek taki haul z siaty z Hebe. W Hebe nie byłam bardzo dawno temu. Tak naprawdę nie wiem czemu. Najczęściej chyba wybieram Rossmanna, bo mam po drodze, ale tym razem, przez to, że byłam na tych spotkaniach, zobaczyłam Hebe i sobie pomyślałam, i tak potrzebuję wejść do jakiejś drogerii, więc czemu by nie Hebe? I potrzebuję kupić parę rzeczy na wyjazd. Pokazywałam Wam zresztą, jak byłam w Hebe na Instagramie.
Może nie na YouTubie, więc jeżeli mnie nie śledzicie, a macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam tutaj. Zostawiam Wam adres. Tym bardziej, że na tym Instagramie też pokazuję dużo rzeczy, których nie pokazuję na YouTubie. I też się mnie pytacie o moje filmy, że czasami ich nie widzicie. Jak zasubskrybujecie mój kanał i wciśniecie jeszcze ten dzwoneczek, to od razu będziecie mieć powiadomienia o wszystkich nowych filmach, więc serdecznie Was też zachęcam, jeżeli macie oczywiście ochotę, bo ja zawsze zapominam o tym powiedzieć, o tej subskrypcji. Wiem, że to jest dość istotne dla wielu osób, bo nie każdy wie, że właśnie trzeba przycisnąć ten dzwoneczek. Przechodząc do haulu z siaty z Hebe, są takie małe uzupełnienia, więc tutaj wielkiego szału nie ma. Wzięłam ziajkę, żel myjący dla dzieci, łagodny dla skóry, z pompką. Idealny tak naprawdę na wyjazd, bo dobra pojemność, trzysta mililitrów, myślę, że to nam starczy. Ja tej ziajki jakoś nie kupuję. Może, może moje dzieci miały raz tą ziaję? Nie pamiętam dokładnie. I tutaj mam jeszcze taką większą. Ja to pomyślałam, to jest akurat czterysta mililitrów, że to będzie do łazienki, a to weźmiemy sobie na wyjazd. Te kosmetyki z pompką też są spoko na wyjazdy, dlatego że tą pompkę można zablokować i nic tam nie przecieka, a na takich wyjazdach jest łatwiej, więc to bierzemy. W Hebe znalazłam takie mydło. Mi się te mydła <laughs> kończą, właśnie muszę do tego Bath and Body Works podjechać. Myślałam nawet do Złotych Tarasów, żeby pójść, tym bardziej, że akurat y, będę w piątek, bo mam wizytę u fryzjera, między innymi. Jedno spotkanie, wizytę u fryzjera i może bym wpadła do tych Złotych Tarasów, tam jest Bath and Body Works, może bym weszła do Victoria's Secret, bo w sumie dawno tam nie byłam, Victoria's Secret, a teraz się zaczęły promocje. Znaczy w sumie te promocje już trwają jakiś czas, ale miałam okazję. W Hebe było mydło za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćset mililitrów, granat i mango. Pachnie bardzo ładnie. Nie wiem, jak to będzie się utrzymywało na rękach. To wam ten zapach. Wzięłam sobie też nową maszynkę Wenus do skóry wrażliwej. Ja tak używam tylko sprzętu z Brauna, więc mam słabsze o wiele włosy. Moje ukochane plastry mam je zawsze. Zawsze je mam, słuchajcie, w swojej szufladzie, zawsze je mam na wyjeździe, gdzieś pod ręką. Wszystkie moje koleżanki się zaraziły ode mnie tymi plastrami. Plastry z Joanny to jest bardzo tania sprawa, bo one na promocji czasami potrafią kosztować pięć złotych. Ja je kupiłam za siedem złotych, akurat teraz w Hebe. W Rossmannie najczęściej są te promocje, ale tak jak mówię, ja za często do Hebe nie chodzę i może dlatego nie wiem o wszystkim. Skóra wrażliwa i ja uważam, że te i tylko te są najlepsze. To jest aloes, one są zielone, w środku jest olejek na jakieś tam podrażnienia. Generalnie on starcza na zawsze, naprawdę mało go potrzeba. I ja używam tych plastrów głównie do linii nad ustami, chodzę na brwi i też chodzę na linię nad ustami, ale często ich używam, bo mam na tym punkcie obsesję. Także mam dwa.
I jeszcze chyba w szufladzie zapas mam dwa. Chusteczki takie Happy Bella ze zwierzaczkami. Bo ostatnio się, słuchajcie, złapałam na tym, że mam zawsze te takie małe chusteczki w torebce mokre. Najczęściej z Pepco. One są bardzo fajne, bo nie wysychają i w bardzo dobrej cenie. Małe opakowanie, więc takie praktyczne. Nie mam suchych chusteczek, więc musiałam uzupełnić zapas. Jest zia i jeszcze wzięłam chłodzące mleczko po opalaniu. Generalnie to chciałam wziąć takie mleczko po opalaniu z Hawana, nie pamiętam dokładnie, Hawana Tropicana. Jest bardzo dobre, z aloesem, ale akurat tego nie było. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o też takie mleczka z aloesem, one są fajne na komary, chłodzące, też na oczywiście oparzenia. One były w Biedronce swego czasu. Nie wiem, może teraz też są, bo akurat nie zaglądałam tam ostatnio. I z Holika Holika są takie żele aloesowe, a ja tym razem, i mam jeszcze ten żel, więc wzięłam taki chłodzący mleczko po opalaniu, kompreskujący, no bo to na wakacjach to wiecie, różnie jest, lepiej mieć niż nie mieć. A jak się wyjeżdża, to czasami te ceny są wyższe o wiele niż powinny być takich produktów podstawowych, tak? Jak pieluchy jakieś, gdzie z małymi dziećmi, pieluchy, mleko, sunscreeny, te wszystkie mleczka, po opalaniu, przed opalaniem kostiumy, dmuchańce, podpaski i tak dalej, i tak dalej. I wzięłam jeszcze przeciw komarom ten płyn, on jest najlepszy, tak jak Wam już nieraz mówiłam, bo są też wkłady, nie mam żadnych komarów, żadnych, mogę spać z otwartym oknem, nic mi się absolutnie nie dzieje, jedynym moim problemem to są te muchy, nie mogę tego przeżyć. I w Hebe znalazłam wałki, bardzo lubię te wałki, w ogóle teraz czaję się na taki sprzęt, ale na razie jest niedostępny i strasznie drogi. Ale może jak się zdecyduję na niego, to Wam pokażę. Wałki lubię bardzo i bardzo często używam. Mam włosy rozjaśnione i wysuszone, to staram się ich tak bardzo już nie katować. Pozwalam im wyschnąć. Na słońcu to jest w ogóle żaden problem i sobie na chwilę nakładam te wałki rzepowe. Mam wtedy podniesione u nasady i fajnie to wszystko wygładzone.
Właśnie wróciłam z siłowni i y, zrobiłam nam sałatkę. Ja mam tutaj kotleta, który mi został z wczoraj, anchois z pistacjami. Pyszne owoce i warzywa, pomidory, truskawki, awokado, borówki, nasiona chia. Pod spodem mam jeszcze seler naciowy, rukole oraz szpinak. No to jest taka wersja dla mojego męża z grzankami. Pyszota. Już się nie mogę doczekać. Smacznego.
Właśnie wróciliśmy z Decathlonu przed chwilą, bo obiecaliśmy, że sprezentujemy dzieciom parę rzeczy, między innymi maski. I pokażę Wam, bo wiem, że to się przydaje. To jest w ogóle bardzo fajna sprawa, my to widzieliśmy w tamtym roku. Zdecydowaliśmy się to kupić. Zostawię Wam linki pod spodem, bo wiem, że takie rzeczy są dość pomocne. I jak to rozpakuję, to też zobaczycie, jak to wygląda. Będziemy potrzebować buty, one też się świetnie przydają nad Polskim Morzem. Powiem Wam, że za każdym razem, jak jesteśmy nad Polskim Morzem, w zasadzie już pierwszego dnia zaraz moim dzieciom wchodzi jakaś drazga w stopę.
Chodzą głównie na bosaka, więc są takie fajne butki, w których można wyjść do wody, nie tylko nad polskie morze. Mniejsze i większe. Jeszcze tutaj są, o, te mi się akurat bardzo podobają. Ja sobie takich nie kupiłam, w sumie może szkoda. Klapki. Japonki i nie tylko japonki. Nie, tylko są jedne japonki i drugie. Tutaj jest druga dokładnie taka sama maska. Więc tak jak mówię, jak będziecie chcieli, to Wam zostawię linka. I jeszcze tutaj są takie klapeczki czarno, różowo-zielone, pomarańczowo bardziej może. Więc zaraz wszystko Wam pokażę z bliska, no bo tak stąd z tej perspektywy może nie widzicie za dużo. Dobrze, tak się prezentuje ta maska. To jest X S K, bo pani nam powiedziała, że musimy mieć X S K, znaczy dzieci muszą mieć X S K, a ja na początku myślałam, żeby wziąć M K, ale pani powiedziała, że to jest w ogóle dla dorosłych jakichś panów, dla dużej głowy i twarzy, więc X S K, ewentualnie S K, jakbyście byli zainteresowani. Te buty są fajne, bo w ogóle było bardzo dużo takich butów. Bardzo, bardzo dużo, słuchajcie, wiele kolorów i pomarańczowe, i niebieskie, i czarne, i z rzepem, i bez rzepa, i z taką sznurówką. No, do wyboru, do koloru, można w nich wchodzić do wody. No i tak jak mówię, one się fajnie przy-, sprawdzą do wody. Mamy mniejsze i większe. Do tego mamy klapki. Te są trzydzieści trzy i największy rozmiar tych klapek akurat w Decathlonie, przynajmniej w tym, którym byłyśmy, to było trzydzieści pięć. Nie było większych, bo moja córeczka starsza też chciała takie, ale już dla niej nie było. Do tego jeszcze okularki były jej potrzebne i jeszcze, wiecie co, ja sobie nawet kupiłam <laughs> jedną rzecz. Takie spodenki dla dziewczynek. Takie sportowe. Bardzo w porządku, wygodne przede wszystkim. A ja sobie też takie wzięłam, bo w sumie takich mi brakuje na siłkę, jak jest ciepło. No i nie tylko do biegania. Jak idę na siłownię, to zakładam leginsy, bo się krępuję. A te mają pod spodem leginsy i spodenki, bo mam takie jedne. Nawet kupiłam je chyba we Włoszech, jeżeli dobrze pamiętam. Z jakieś w ogóle dziesięć euro, siedem euro.
Moje dzisiejsze śniadanie. Nie zdążyłam Wam nagrać początku pięknego i zaczęłam już jeść, bo bardzo lubię takie rzeczy i byłam głodna. Mam tutaj mnóstwo owoców. Granat, borówki, jabłka, maliny, bazylię, rukolę, kaszę gryczaną, białą, paloną. Oczywiście może to być każda inna kasza, może to być owsianka, jak lubicie. I jeszcze jest hummus z papryką, więc jest ostrzejszy. No i możecie w zasadzie tutaj dodać wszystko, co chcecie, albo wszystko, co macie pod ręką. Może być też ser kozi, może być szynka, może być jajko, ale u mnie to wygląda dzisiaj tak.
Jestem u Sandry w salonie u fryzjerów i dzisiaj Sandra wprowadziła jakieś nowe rewolucje, ponieważ będzie mi robiła nową metodą włosy na suszarkę, tak? Farbowanie suszarką?
Tak, AirTouch.
Jakoś tak? AirTouch. Słuchajcie, ja nigdy czegoś takiego nie miałam, więc oddaję się całkowicie w ręce Sandry, no i zobaczymy, jak to wyjdzie, ale no
Oby nie włosy. Żeby, tak, żeby nie były tylko fioletowe i zielone. <laughs> Nie no, żartuję sobie. E, więc zostawiam Wam linka do Sandry na Instagrama, zostawiam Wam linka do fryzjerów, żebyście się mogli umówić. Kochani, zobaczcie na to. Sandra po prostu jest mistrzem.
Byłeś
To weściach. Ale naprawdę rewelacja. No piękny ten kolor i w ogóle ta metoda. Sandra, co ty, co ty o niej powiesz?
Co ja o niej powiem, e, różni się balejażem ostatnim, który robiłyśmy, że nie widać odrostów, płynniejsze jest przejście i łatwiej uzyskać naturalny efekt.
Mhm. A jak będzie się zmywać, to też nie będzie tak wyglądało, tak bardzo agresywnie, tak?
Naturalnie.
Tylko naturalnie.
No.
Nie no, wygląda to super. Bardzo mi się podoba i też właśnie Sandra mnie tutaj pochwaliła, czy pochwaliła, <laughs> nie, nie, ale powiedziała, że moje włosy są gęstsze, a to wynika z tego, że Sandra używa innych produktów i one są um, takie nieobciążające, są delikatne dla włosów, więc koniecznie wpadajcie do Sandry, no bo zobaczcie, wygląda to świetnie.
Tak. Podziałamy z blondami.
Rewelacja. Dokładnie, więc będziemy, gdzie będziemy działać? Ja będę siedzieć <laughs> po prostu sobie, a Sandra będzie tutaj pracować, bo ja tak naprawdę piłam tylko herbatę i wodę, umówmy się, tak? A wszystko robiła Sandra. Ja nawet y, sugerowałam, żeby pomóc. Nie, nie, nie. Nie ma co, także koniecznie wpadajcie. I Sandry Instagram jest.
Myślę, że kolor jest fenomenalny, bardzo naturalnie to wygląda. Ja się właśnie zaczynam szykować, bo dzisiaj mamy dziesiątą rocznicę ślubu i spotykamy się wieczorem ze znajomymi, zresztą Anią, którą na pewno kojarzycie, jej mężem, idziemy na sushi, a teraz wybieramy się sami na lunch i deser do jednej z naszych ulubionych knajpek, żeby poświętować. Nie znam się dokładnie, jak to jest, ale wydaje mi się, że dziesiąta rocznica ślubu to jest papierowa, ale dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy znacie te wszystkie rocznice. Ania z Igorem będą mieli jedenastą, bo jakoś tak różnica jest dwóch tygodni, a my właśnie dziesiątą.